Hej, dzisiaj porozmawiamy o podstawach Gubber Guard. Okay? Czyli zacznijmy sobie e, z zamkniętej gardy. Gubber Guard jest e, gardą, która łączy zamkniętą gardę z lapelami. Taka pierwsza zasada, którą musimy zrobić, to musi być przeciwnik blisko nas, prawda? Bo jeśli będziemy dosyć daleko, będzie dosyć ciężko podejść ten lapel. Czyli jakie, jakiekolwiek tutaj, e, jeśli złapię na przykład za kołnierz, osoba tutaj trzyma ramę, wejdę sobie od środka, naciągam i teraz ważne jest to, żeby trzymać głowę, ale w tym samym czasie chcę skręcać swoje biodra. Czyli jeśli będę tutaj płasko w ten sposób, to będzie dosyć ciężko mi potem otworzyć ten lapel. Ale jeśli właśnie, jeśli się wysunę i teraz ściągnę sobie tą głowę do środka, teraz będę miał czas, żeby otworzyć sobie ten lapel. I ważne jest to, żeby nie trzymać za kark, bo stąd osoba może się łatwo wyprostować. Widzicie? Tylko muszę tutaj trzymać za końcówkę głowy. Więc teraz jak osoba próbuje się podnieść, jest dosyć ciężko. Możecie też zauważyć, że ja sobie zakrywam dłoń, żeby jeszcze tutaj lepiej kontrolować pozycję. I teraz, jak jestem tutaj, mamy czas, żeby sobie otworzyć ten lapel. Nieważne ile to zajmie, jeśli kontrolujemy głowę. Teraz, moim pierwszym atakiem stąd jest postawienie stopy na lapel. Bo teraz, jeśli osoba nie będzie się trzymać blisko mnie, właśnie, jeśli wyprostuję tą nogę tutaj, mogę łatwo wejść do trójkąta. Dlatego osoba często jak czuje, że ja tutaj próbuję wyprostować swoją stopę, ona będzie jeszcze bardziej na mnie napierać. Czy jestem tutaj? Właśnie, nie daje mi. Ok. Mogę sobie naciągnąć lapel nawet mocniej. I teraz, jak jestem tutaj, to ja bardzo lubię łapać sobie najpierw raz i popatrzcie, zamykam tutaj łokieć, przez co ściągam ten bark do środka. Bo często widzę, jak ludzie próbują od razu iść tu i teraz przez to, że nie kontrolują głowy i barku, osoba się prostuje. I teraz tracą cały ten uchwyt. Dlatego ważne jest to, że jak macie tutaj podwójny uchwyt, na początek domknijcie przedramię, tak żeby zablokować. I teraz stąd możecie decydować, czy wolicie uchwyt w ten sposób tu, czy wolicie bardziej e, Braulio wersję, gdzie wchodzi pod nogę i teraz łapie. Jeśli osoba ma większe kimono, ta opcja jest dużo silniejsza. Jeśli osoba ma mniejsze kimono, ten uchwyt będzie jedynym, którym będziemy w stanie zrobić. Ale jeśli mam tyle lapela, dobrze jest sobie podać i teraz kontroluję. I teraz ważne jest to, żeby działać zawsze w dwie strony. Czyli na początek pcham do przodu, jeśli osoba za bardzo będzie napierała, będę szedł do tyłu. Czyli moim takim pierwszym atakiem byłoby tutaj wykopywanie. I teraz zauważcie, że jesteśmy na tę stronę.
Zauważcie, że jak jesteśmy tutaj, ten nadgarstek tutaj jest bardzo ważny. Czyli jak jestem tutaj, otwieram, mogę złapać za zegarek, ściągam i wchodzę sobie do trójkąta. Mogę też podać sobie z kolanem. Teraz, e, jeszcze większym błędem, jaki widzę w tej pozycji, jest to, że tutaj osoba spycha tą nogę do dołu i przykładowo wchodzi knee slide'em. I teraz będzie dosyć ciężko tutaj wrócić. Dlatego zauważcie, że za każdym razem jak jestem tutaj, ja nigdy nie pozwalam przekroczyć tego kolana. Mogę sobie wejść tutaj do środka, ale nigdy nie mogę sobie pozwolić zbić tego kolana. Czyli za każdym razem jak czuję, że sobie wejdzie tutaj na moje kolano, będę tutaj łapał za nadgarstek. W ten sposób, czy w ten sposób, co komu wygodniej. Spycham, mogę iść do trójkąta. Ewentualnie jeśli czuję, że jestem tutaj i ciężko mi się wysunąć, bo jeśli jesteście tutaj w tej pozycji, to tak naprawdę, żeby złapać za nadgarstek osoba albo oda wam omoplatę, albo trójkąta. Ale jeśli jestem tutaj w tej pozycji i osoba dobija mi tutaj biodro, może mnie na przykład złapać za pas, wtedy zawsze wykupuję najpierw do przodu i teraz jeśli ktoś za mną podąża do mnie, idę w tą stronę. Czyli zauważcie, jeśli mogę, mogę się stąd wysuwać do przodu, wyciągać tą nogę, ale jeśli ktoś próbuje wrócić do mnie, to właśnie prostuję i mogę iść tutaj do tyłu. I teraz stąd mogę zdecydować, czy będę sobie szedł tutaj do omoplaty, czy na przykład podam sobie kołnierz tutaj i stąd mamy bardzo fajne duszenie. Mogę przejść nogą i teraz dociągnąć swoją dłonią. Ewentualnie, jeśli czuję, że potrzebuję punktów na zawodach, mogę w ogóle odpuścić ten uchwyt, sobie wejść do dosiadu, zdobyć swoje cztery punkty i dwa punkty za przekroczenie. Ale w większości przypadków ja zawsze próbuję zdobyć punkty ze sweepa i potem od razu iść do kończenia, bo jest dosyć ciężko bronić tą pozycję. Czyli jeszcze raz, jesteśmy tutaj i teraz, jeśli udało mi się wyciągnąć stopę na samym początku, tutaj łapię sobie za włosy, czyli do przodu, jesteśmy tutaj i jeśli będę w stanie kopnąć tą nogę wystarczająco tu, żeby zacząć wysuwać tą nogę, to jest super. Jedynym błędem, którym tutaj może się zdarzyć, ja to zrobiłem na Eurosach chyba w dwa tysiące dziewiętnastym było, że za bardzo poszedłem do przodu i teraz osoby, które mają rozciągnięte barki, mogą wyciągnąć tą dłoń. Widzicie, tracicie pozycję i spadacie. Dlatego ważne jest to, żeby cały czas iść swoim ciężarem za przeciwnika. Czyli jak jestem tu, wszystko sobie podałem Udało mi się wyciągnąć stopę, wysuwam biodra. Patrzcie, jak tutaj wstaję, to ja nie idę do przodu, tylko idę za, za partnera. Więc teraz, jak ktoś próbuje wyciągnąć tą dłoń, widzicie, jest ciężko i teraz co robię? Wykorzystuję ciężar swojego ciała, żeby tutaj sobie posadzić. I teraz zobaczcie, mogę pójść tutaj do bocznej, jeśli bym odpuścił, ale najczęściej lubię wchodzić piszczelem tu. I teraz znowu mogę sobie kogoś posadzić i decyduję, czy podaję sobie kołnierz, czy może zmienię nową platę, może wejdę do siadu. Jeśli będę w stanie kontrolować tą dłoń, zawsze mogę zmienić do trójkąta. Jeśli chcecie iść do duszenia, to pamiętajcie tylko, żeby partner leżał płasko na plecach, czyli jak podam sobie uchwyt tutaj, to ja sobie idę na tą stronę i teraz zobaczcie, przejdę tutaj swoją nogą i teraz ważne jest to, że ta noga tutaj tylko blokuje e, głowę przeciwnika, bo jeśli ja będę próbował naciągnąć, to Sylwia będzie się patrzeć w moją stronę i nie będzie duszenia. Dlatego jak ja tutaj przechodzę, to blokuję głowę. I teraz przez to, że nie może podążyć za ruchem, patrzcie, teraz osoba musi odklepać. Jeśli będę tutaj, przykładowo straciłem równowagę i ktoś wchodzi na mnie, to popatrzcie, ja zawsze mogę wysunąć biodra i to samo, mogę stąd dosyć łatwo skończyć duszenie.